Ona jest coraz silniejsza. Wiem, co zrobiła i co ja zrobiłam. Napadłam na Rosję. Usiłowałam zabić księdza Anselma. Wybacz mi, Boże. Wybacz mi. Przepraszam za wszystko, co uczyniłam. Leopardo Cię pocałował? W policzek? Robi się ciekawie. I co ty na to? Ja też go pocałowałaś? A ver, vamos Powiedz prawdę. Kochasz leoparda? Albo czy czujesz, że zdołasz go pokochać? Za nic cię nie winię Współczuję ci i żal mi Ciebie. Płacz, to ci uży. Spróbuj się uspokoić. Pomogę ci, by wszystko było dobrze. Czy zdołasz pokochać leoparda? Jeszcze nie wiem. Wciąż kochasz tamtego. Nie zapomniałaś san Romana. Nigdy nie będziemy razem, ale nie wiem, czy pokocham innego. Przyjechała policja. Wyzwały się ojcze? Ona tego chciała. To kościół. Nie wejdą tu i nie zabiorą cię, jeśli nie zechcesz. Nie chcę się ukrywać. Niech mnie zabiorą. Prosiłam ojca, żeby wezwał policję. Ty ze mną. Ty zostajesz. Niech zamkną mnie od razu. Tak będzie lepiej. Czegoś ci nie powiedziałam. Matko, Boska, zaczynam się denerwować. O co chodzi? Leopardo wyznał mi miłość w złej chwili. Dlaczego? Bo rozmawiałam z Juanem Miguelem. Blanka Silva? To ja. Jest pani zatrzymana. To nakaz aresztowania wystawiony na pani nazwisko. Może pani przeczytać. Nie ma potrzeby. Proszę z nami. Zaufaj mi. Zawsze będę ci ufać. Wszystko będzie dobrze. Udowodnię, że nie możesz odpowiadać za swoje czyny i że nie byłaś sobą, kiedy to zrobiłaś. Zachowaj spokój. Obiecuję. Zostanie skazana? Nie sądzę. Dowiodę jej niewinności. Znowu to samo. W koło Macieju. Jak się umawiałyśmy? Po co dzwoniłaś? Mało masz kłopotów? Nie mogłam się powstrzymać. Ten koszmar z Juanem Miguelem nie dawał mi spokoju. Chciałam się upewnić, że wszystko w porządku, dlatego musiałam zadzwonić. Ale po co? Żeby się dowiedzieć. Dzwoniłam wiele razy. Najpierw odebrała ta zołza Onelia. Nazwała mnie bezwstydnicą. A może lubisz, jak cię wyzywają. Telefonowałam jeszcze kilka razy, choć nie chciałam, żeby odebrała Onelia Dzwoniłam i dzwoniłam, ale na próżno Pomyślałam, że coś musiało się stać Dzwoniłam więc dalej, aż w końcu odebrał Juan Miguel O to ci chodziło Wcale nie, nie mów tak

Policja zatrzymała guwernantkę. Nagle dziecko zaczęło płakać. Juan Miguel usłyszał i zapytał, czyje jest. Słyszę płacz dziecka. Czyje ono jest? Powiedziałam, że przyjaciółki, która nas odwiedziła. Uwierzył? Chyba tak. Bo już o nic więcej nie pytał. Kiedy chciałam się pożegnać, powiedział coś takiego, że nogi ugięły się pode mną. Wiesz co mi powiedział? Nie, ale wyobrażam sobie. Zaczekaj. Tak? Wiedz, że nie przestałem cię kochać. A ty? Kocham Cię. Gdyby powiedział, że Cię potrzebuję, poleciałabyś do Meksyku. Kocham go. Choć nigdy go nie zobaczę. Każde z nas poszło swoją drogą, ale wciąż go kocham. On ma żonę, ja dziecko. Lecz nigdy o nim nie zapomnę. To dlatego nie wiem, czy pokocham Leoparda. A nawet jeśli wspomnienie o Juanie Miguelu będzie nas dzielić i nigdy nie będę szczęśliwa. Od tygodnia nie widziałem Rosillo. Wszystko przez tę sytuację w domu. Nie może spuszczać oka z pewnej osoby. Z kogo? Z guwernantki bratanicy. Nie czytałeś w gazetach? To poważny problem. Guwernantka cierpi na rozdwojenie jaźni. Ze spokojnej osoby zamienia się w potwora. Omal nie zabiła Rosio. Co jej zrobiła? Uderzyła ją, choć Rosio jest dla niej bardzo miła. Dlaczego nic mi nie mówiła? Żeby cię nie martwić. Powinna mi powiedzieć. Dzwoniła Rosio. Nie może przyjść. Znowu? Dlaczego? Zatrzymano zabójczynię jej bratowej. Dlaczego nie porozmawiała ze mną? Była zdenerwowana. Na szczęście był z nią doktor Tinoko. Miał jej dać środek uspokajający. Rozumiem. Jest u niej lekarz. Co za przeżycie. Powinnaś się cieszyć, że schwytano zabójczynię. Teraz trafi za kratki, gdzie jej miejsce. Zostanie osądzona i ukarana. Dostanie najmniej 20 lat. To byłoby niesprawiedliwe i okrutne. Okrutne było to, co zrobiła mojej córce. Zabiła ją bez litości. Zrobię wszystko, by dostała najwyższy wymiar kary. Proszę nie dręczyć Rosji. To niech nie broni tej kobiety. Jest zdenerwowana.